No, mecz mógł się podobać, wynik był dość wysoki w każdym secie. Jak wspomniałam chwilkę wcześniej, przyjechałyśmy tutaj na półfinał. Te mecze rządzą się swoimi zasadami. Liczy się dyspozycja dnia i to, który zespół panuje bardziej trzęsące się ręce, a takie na pewno są o, w meczach o takie stawki. Dzisiaj byłyśmy to my. Gratuluję całemu swojemu zespołowi, bo wykonał kawał dobrej roboty. Nie uniknęłyśmy błędów, ale nie, nie wierzę, żeby przy tych emocjach można było zagrać bezbłędny mecz. E, także e, mecz był dobry, w naszym wykonaniu był lepszy, jest jeden zero dla nas, ale w tej chwili nie jesteśmy nawet w połowie. Chwilę się cieszyłyśmy, zaraz opadną emocje. Przez najbliższe dni będziemy bardzo skoncentrowane na to, żeby przywitać rzeszowianki i rzeszowianów w Łodzi i postawić kropkę nad i.
Ważna rzecz jest chyba taka, że wy bardzo mocno zaczęłyście, tak jak w Bielsku, ale teraz dobiłyście rywalki i w drugim, i w trzecim. Nie pozwoliłyście im nawet na chwilę tak naprawdę. No tam były momenty, ale, ale seta nie straciłyście i to jest chyba już wniosek wyciągnięty.
Miałyśmy kilka założeń. Oczywiście były założenia meczowe, które starałyśmy się re-, re-, realizować, ale przede wszystkim założenie było jedno, zostawić kawał serca na boisku, co w dniu dzisiejszym się udało, bo dziewczyny walczyły, wywalcza-, wywalczyłyśmy niesamowite piłki. E, dziewczyny grały super, cieszę się bardzo, że jesteśmy tak fantastycznym zespołem. E, i dzięki temu w piątek przywitamy Rzeszów i postawimy tą kropkę i to my będziemy w finale.
Trochę liczyliśmy na to, że, że będzie to, będzie to trudny mecz. Nie trochę, naprawdę na maksa. To, to jest z Rzeszowem, to jest, wszystkie sety były na przewagi. Bardzo, bardzo trudny mecz, wyciągnięte końcówy, byliśmy spokojniejsi w tym. No i, i dzisiaj wygrana jest jeden zero dla nas, jest to seria. Mamy przewagę, ale, ale naprawdę my musimy się skupić na meczu u nas.
Tutaj chyba nie można wskazać znowu jednej zawodniczki, która to wygrała, bo gdyby nie zagrywki Lali, to by nie było tej w drugim secie tego odjazdu. Gdyby nie ataki Smoka, to by nie było y, pierwszego seta na przykład wygranego, gdyby nie as, tak? Gdyby nie obrony, gdzie cały zespół bronił, to by też nie było tych kontr. Tak naprawdę nagroda dla całego zespołu.
Dokładnie tak, my ciągle i ja, ja powtarzam, że najważniejszy jest zespół. To, to co jest pojedyncze, to nie jest ważne. Najważniejszy jest zespół, jak, jak pracuje i jak, jak a, a, potrafi grać w tych, tych trudnych momentach. To jest najważniejsze. To nie jest tenis, gdzie gra każdy na siebie. Tutaj gra każdy za, za zespół i to jest, to jest bardzo ważne, że znów dziewczyny dzisiaj jak zmiana w przyjęciu, potem zmiana na Anę Kalada To, to są naprawdę świetne, świetne rzeczy, które nam wychodzą i, i, i oni się z tego bardzo, bardzo cieszą.
Jedna rzecz, która rzuciła mi się po tym ubiegłotygodniowym meczu, gdzie wygraliście pierwszego seta pewnie, ale w drugim wysoko przegraliście. Tutaj czegoś takiego nie było. Tutaj poszliście za ciosem.
Dokładnie tak, dzisiaj to było punkt po punkcie, praktycznie, nie, nie w pierwszym secie, ale, ale drugi, trzeci set to był punkt po punkcie. A ważne, ważne to, że utrzymaliśmy koncentrację i, i, i tą walkę naprawdę. A Rzeszów ma dużo możliwości w ataku a, i my byliśmy gotowi, gotowi do tego i to, to, to jest naprawdę bardzo ważne zwycięstwo.
Odżyły wspomnienia tutaj z, z poprzednich meczów, gdzie też z tym Rzeszowem no, byłeś przy tym, wygrywałeś też wtedy.
To nie ma, nie ma znaczenia, naprawdę. Nie, nie myślę to, co było wcześniej, ja w ogóle na to nie, nie patrzę, nie myślę. Myślę to, co jest tu i teraz, nic, nic więcej a, a nie ma, nie ma. Możemy myśleć na, na przyszłość, ale, ale to, co było, to, co było wcześniej, naprawdę nie ma, nie ma znaczenia. Wspomnienia są tu dobrze, dobre, ale to naprawdę jest najważniejsze to, że, że wyszliśmy do, do meczu i, i żadnych sentymentów tu nie było.